Kierowcy autobusów miejskich w metropolii są oburzeni karami, jakie narzucił przewoźnikom ZTM. W taryfikatorze jest wiele pozycji, z którymi się nie zgadzają. Na nowych zasadach rozliczani są pracownicy największych przedsiębiorstw w górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii, PKM w Gliwicach, Katowicach czy Sosnowcu.
Za umieszczenie informacji w autobusie, że sprzedajemy bilety za gotówką odliczoną, jest kara 800 zł. Za sprzedaż dwóch łączonych nominałów, czyli jak miało do tej pory dwa ulgowe jako jeden cały, jest kara 800 zł. Oprócz tego mamy karę za brak włączenia przycisku do automatycznego otwierania drzwi, tak jest w tramwajach. Za to jesteśmy ukarani karą 120 zł. Mamy kary za brak ubioru służbowego, mamy kary za złe podjechanie na przystanek. Ogólnie jesteśmy karani za wszystko.
Już teraz przewoźnicy mają ogromne problemy ze znalezieniem chętnych do pracy. Wątpliwości wokół listy kar jest więcej. Zwiększył się ich zakres i to ponad dwukrotnie. Do tej pory w tym zestawieniu było około 50 punktów, a teraz jest 120. Zdaniem przewoźników wiele kar dotyczy rzeczy błahych, a chodzić powinno o sprawy zasadnicze.
Żeby autobus przyjechał o czasie, przejechał odpowiednią trasę, czy jednak nie ma tam wielu kar, bardzo wysokich czasami, za takie usługi, powiedzmy sobie, które są tylko dodatkiem, tak? No bo jeżeli wskażemy karę na przykład za niedziałający port USB, która wynosi 800 zł, no to pytanie, czy przewoźnik nie będzie się zastanawiał, czy puścić autobus i ryzykować taką karę, czy na przykład nie bardziej się będzie opłacało zaryzykować wypadnięcie kursu.
Kolejny zarzut dotyczy tego, że niektórych przewoźników nadal będą obowiązywały te same stawki kar. Zarząd Transportu Metropolitalnego tłumaczy, że zmiany w końcu obejmą wszystkich operatorów.
Będzie to dotyczyć każdego przewoźnika, który z nami podpisuje i będzie podpisywał od początku tego roku nowe umowy przewozowe. W związku z tym każdy nasz nowy partner, czy to też stary, będzie zobligowany do tego, aby przestrzegać zapisów w umowach przewozowych i tym samym liczyć się z ewentualnie nakładanymi karami. Ja chciałbym podkreślić, że są to umowy przewozowe podpisywane dobrowolnie przez obie strony.
Kary są obliczane na podstawie wielokrotności ceny biletu jednorazowego. Ta została podwyższona, więc im drożej dla pasażerów, tym drożej dla przewoźników.